Witam, witam. Znów jesteśmy w kolejnym dniu jeszcze przed tymi upałem i gorącym. Zobaczymy, czy dzisiaj też będzie taki wysyp, no spory wysyp sierpniowo-letni. I tu zaczynają się już trafiać oczywiście gołąbki wyborne. Pięknie w takim właśnie bukowym lesie. Bukowo-dębowym. I tu też ale ładne te gołąbki wyborne. No na razie takich trochę jest, ale zobaczymy, może będzie więcej. Pięknie. O, tu sztuka. O, ten będzie dobry na pewno. Właśnie taki wypukły jeszcze. Gołąbek wyborny. O, i tu kolejna sztuka. Pięknie, gołąbek wyborny. Kolejna sztuka. O. Wspaniałe. Są takie mniejsze, większe. O, te już takie rozpostarte bardziej. Ten może być przestojały, ale ten będzie dobry. Tak, no bo tu już są buki. Buki, dęby, już te liściaste, taki czysty w miarę las. Powinno coś być więcej. No i oczywiście piękny też. Już się trafił na samym początku w tym lesie. Gdzie to weszliśmy? Tym bukowo-dębowym, pięknym liściastym znów lesie. Z przewagą liściastego właśnie muchomorek. Czerwieniejący. Wspaniały grzybek. Jak jest muchomorek czerwieniejący, to zawsze są jakieś jadalne. Oczywiście ten taki ładki. Różowo-biały, brązowo-czerwonawy kapelusz. I bulwiasty trzon. Ale nigdy, o, i tu się nic nie odrywa, nigdy nie ma pochwy. Tylko jest odgraniczona bulwa i akurat tu się pierścień urwał, ale on jest prążkowany, akurat się oberwał pierścień. Oczywiście tak go jeszcze wsadzę, niech się rozsiewa pięknie. Wspaniale. A tu oczywiście ten buczynowy uschnięty, ale tu mamy egzemplarze takie już trochę przestojały oczywiście gołąbka buczynowego. Buczynowy gołąbek, taki czerwonawo-różowawy. Na środku zawsze ciemniejszy. Gołąbek buczynowy, już go sprawdzałem. W smaku jest bardzo ostry. Gołąbek buczynowy. Obok rośnie gołąbka wybornego, ale bardziej czerwony ma kolor. Też pod bukami, dębami. Ostry smak, grzyb niejadalny, gołąbek niejadalny, bo jest ostry w smaku. Czerwonawo taki różowawo-czerwonawy. Na starość jeszcze bardziej i po środku ciemniejszy. Ostry smak. Sporo go tu jest.
Gołąbka właśnie, o proszę bardzo. Gołąbek buczynowy, już go nie będę wyrywał, niech zarośnie. Ale to jest, on jest niedobry, niejadalny. A tu proszę, znów o, czubajeczka kania. Tak jak wczoraj byliśmy w poprzednim dniu. Znów czubajeczki. Tak samo gołąbki wyborne i znów czubajeczki. Zobaczymy, czy się uda znaleźć też później koźlarze i parę i borowiki, ale koźlarze wczoraj były mocno przebrane. Zobaczymy, czy takie miejscówkę się uda znaleźć, ale czubajeczki jak najbardziej są. Charakterystyczny, zygzakowaty. Brązowawy, taki zygzak. Tak jak już podwójny ten pierścień. No, czubajka jest tak charakterystyczna, ale zawsze lepiej ją scharakteryzować jeszcze dachówkowaty ten kapelusz. Nigdy, nigdy blaszki nie dochodzą do trzonu. I charakterystyczny. Bulwka zawsze odgraniczona, ale możemy już ją przepołowić. O, pusta, zdrewniała w środku. Zawsze się na kilka części jakby rozczłonkowuje. Co? Idę, idę, a masz tam? Dobra, to idę zaraz tam, jeszcze tutaj, bo czubajki znalazłem też. Tu kolejna piękna czubajeczka. Okej, popatrzę, czy tam nie ma więcej jeszcze czubajeczek. No i generalnie gołąbków wybornych. Tutaj właśnie w tym liściastym bukowo-dębowo z domieszką tam sosen, właśnie gołąbki wyborne. Znalazłem czubajeczki kanie, parę tych gołąbków buczynowych, tak zwanych no gołąbków buczynowych. Teraz dawna nazwa, Merowski, gołąbek merowski jest nowa nazwa, ale generalnie gołąbek merowski buczynowy, tamten właśnie jest niejadalny. O i tu od razu znalazłem kolejnego zajączka, też znalazłem tego złoto, tego jakby złoto gąbczastego ze złotymi porami, rurkami. Ten gołąbek, tam tak zwany zajączek, niepękający. No i obok zaraz też oczywiście młody gołąbek wyborny. Okej, będę dalej patrzył. No i tu dalej idziemy. Ta, fajne są te zajączki. O, te ze złociutkimi tymi, nie? Z tą gąbką złotą, nie? Co? Z tą złotą gąbką fajne są te zajączki. Takie gładka zamszowa skórka, ale ona nie pęka. Gołąbek zajączek. Nie, nie gołąbek złotopory, tylko zajączek. I tutaj też taki. Cały czas idziemy. Idziemy, kołujemy się tak jak gdyby wzdłuż i wszerz lasu takiego właśnie bukowo-dębowego. Z domieszką sosny, trochę brzozy. I tutaj znowu kolejny zajączek, podgrzybek zajączek. Zajączki, gołąbki wyborne.
Jak na razie czubajki kanie. Okej, zobaczymy dalej. Idziemy sobie dalej. Ja tu trochę takie kółeczko zrobiłem i idę dalej tym lasem bukowo-brzozowo-dębowym. I coś niesamowitego. Proszę bardzo. Coś pięknego. O ja cię kręcę. Aż zadrżałem. Proszę bardzo. Jakie byczki piękne borowiczki. O ja cię kręcę. O kurczę. Piękne borowiczki szlachetne. A tutaj tak, obok zaraz urósł, obok zaraz tego gołąbka miedzianego zaraz urósł. Obok tego gołąbka wybornego. Jaki byczek piękny. Ale borowiczki już wyrośnięte. Borowiczki szlachetne. Trzy takie piękne sztuki. Zaraz obok siebie. Coś wspaniałego. Ale sztuki. Wspaniałe borowiki szlachetne. Oczywiście tutaj no widać od razu tutaj mniejszy egzemplarz. Tu charakterystyczna siateczka, ale zawsze jest u góry taka leciutka, na dole coraz mniejsza i oczywiście biały całkiem trzon na dole. U góry lekko ciemniejszy, brązowawy, no i oczywiście ten charakterystyczny jasno brązowy do ciemniejszego, szczególnie na środku bardziej ciemny, ciemnobrązowawy. Kapel na brzegach jaśniejszy. Borowiczek szlachetny, tak zwany prawdziwek. Wspaniałe sztuki, tu już większy, taki z cylindrycznym trzonem. Już większa sztuka. Ale byczki te piękne, dwa małe i jeden taki już większy. Powoli tutaj robi się suchawo, ale pod spodem jest jeszcze wilgoć. Musi popadać, ale piękne trzy sztuki. Idę sprawdzić dalej, ale wspaniałe borowiczki szlachetne. Kołuję się tutaj na razie i patrzę, czy nie ma więcej borowiczków szlachetnych, ale no na razie nie znalazłem. Trzy takie, 3-4 sztuki, bo wcześniej jednego. I tam znaleźliśmy też dębowe, czyli no już około 10 sztuk mamy tych prawdziwków. I dębowe, i tutaj też szlachetne, tak zwane, które rosną pod bukami. Pod bukami raczej, no buki sosna, buki świerk sosna, ale nie pod dębami. To są te szlachetne, ale tutaj się napotkałem jeszcze przy takim krążeniu na kolejną wspaniałą i muszę ją oczywiście pokazać. Piękna czubeczka kania. Kolejna też. No sucho, sucho się robi w lesie, tak jak mówię. Pod liściami, jak tak jeszcze tego, to jest ta wilgoć, bo tutaj właśnie jest taki las, że jest zacieniony. U góry jest liście, nie przepuszczają tak jeszcze promieni. I to, co wpadło woda, ona tak szybko jeszcze nie wyschnie, ale 2 dni i na razie będzie za mało troszeczkę wody, żeby rosły kolejne egzemplarze przeróżnych grzybów, czy to kani, czy to borowików szlachetnych, czy tych usiatkowanych, czy też gołąbków różnego, gołąbków wybornych, czy zajączków, czy koźlarzy. Ale tutaj kolejna wspaniała kania z tym charakterystycznym zygzaczkiem. Tym. Wspaniała.
Brązowym tym zygzakiem. No już ją charakteryzowałem, tylko chciałem tak pokazać, jak kolejną znalazłem. Znaleźliśmy, dobra, idę dalej, może te borowiki będą jeszcze też. A tutaj kolejna ciekawa sprawa. Cały czas się kłuje wśród tych brzus, buków, liściaste w ogóle lesie, buki, brzozy, domieszka sosny. W tym pięknym lesie. Tutaj fajna sprawa. Jak się pięknie ustawiły. Raz, dwa, trzy, cztery. Podgrzybki, zajączki. I tutaj kolejne obok. Coś wspaniałego. To znów te podgrzybki, zajączki. Ale fajne sztuki. No, szukają wilgotniejszych miejsc. I tak rosną takimi, trzeba troszeczkę się pokołować i są kolejne placyki. Tym razem właśnie podgrzybka zajączka. Tego z tym charakterystycznym złocistoporym. Ten złocistopory to jest ten, on też może lekko pękać, ale to jest ten zamszowy, ten, nie ten złotopory, tylko ten podgrzybek zajączy, ten jak gdyby właściwy, ale one obydwa są nazywane zajączkami jadalnymi. Ale piękna sprawa. No tak po trochu. O, tam jeszcze jest jeden skubaniec. Piękny. On nie ma tendencji do pękania. Nie pęka, taki raczej lekki, lekki zamszyk jest na tym. I pod spodem żółciutkie. Gąbka, pory rurki. Pory rurki, żółciutkie inaczej gąbka. Potocznie. I kolejne piękne sztuki. Tak trzeba się tu kołować. I prawdopodobnie będą kolejne. Ok, jeszcze troszeczkę się trzeba pokołować i iść powoli. W lesie coraz suszej, ale jeszcze się trafiają. Kołowałem się tylko tak tutaj wśród tego lasu właśnie bukowo, brzozowo, dębowego, z domieszką tam iglastych sosny. I proszę bardzo, już jest kilkanaście grzybów, tutaj może nawet 23 takie borowiki. Dwa takie borowiki szlachetne, dwa mniejsze i jeden taki byczek większy. Podgrzybki, zajączki, trochę kani i oczywiście gołąbki wyborne. Generalnie już jest ponad, już jest kilkadziesiąt sztuk. Nie tak jeszcze jak wczoraj, ale już jest dużo. Idę dalej. Tak się kołowałem, a tutaj już wszedłem w taki bardziej zagajnik, w taki las. O, tam już się zaczynają powoli, nie, bardziej taki iglasty, już bukowo-dębowo-brzozowy przechodzi w sosnowo. Sosnowo-bukowo-dębowy i z domieszką już oczywiście modrzewi. I proszę bardzo, co my tutaj mamy od razu spory wysyp. Trochę tak już, no niektóre mogą być już takie coś urośnięte większe, ale mam nadzieję, że będą dobre, ale urosło sporo oczywiście maślaczka modrzewiowego, tak zwanego żółtego modrzewiowego, który musi być właśnie symbiozą z modrzewiem. Trochę ich tu urosło. Spora ilość. Już takie trochę widać duże rosły, oby nie przyschły, nie uschły, ale zaraz sprawdzę, czy będą dobre. Pozbieram ich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, będzie kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt sztuk. Ok, zbiorę to.
Kolejna taka bardziej miejscówka i znów grzybki, nie? Oj, to znów. Takich kurę ze 200. Oj. Tego wybornego gołąbeczka. Pięknie. Tu kolejny. Takie są najlepsze, nie? Takie są najlepsze te półokrągłe. Piękne, one są na pewno dobre. Gołąbeczki wyborne. Tak, tutaj dużo, dużo gołąbka wybornego, zajączków w kole, ale... Nie no, tutaj jaka sztuka. O! Piękne. O i zawsze to ząbkowanie jest. Zawsze to ząbkowanie tak jest. Jak odwrócisz kapelusz, zawsze jest ząbkowanie. Nie dochodzi to, nawet przy tych zaokrąglonych, jeszcze tych egzemplarzach, co są półkoliste, to ząbkowanie widać właśnie fajnie. Ale gołąbek wyborny, wspaniały. Tu ich jest pełno. No i cały czas właśnie taki musi być las, buki muszą być, bo one lubią buki, dęby, brzoza. Ogólnie bardziej w liściastym, nie? I tylko może być domieszka takich. Domieszka iglastych. Jakaś sosna. O, gołąbek wyborny, ale tutaj sztuk jest. I on do wszystkiego, do marynowania, do duszenia, nie? Do suszenia też się nadaje, no. Ale bardziej do marynowania, można sosik. Tak. Nie no, jest wysyp dużo tego gołąbka wybornego. Wysyp. O, tutaj kolejny. Tutaj od razu ma 10 sztuk w kupie. Od razu 10, taki kurę miejscóweczka, że 10 sztuk. O, a tutaj aż dwa takie się kurę połączyły. Piękne, bo piękne te. No wyglądają jakby kurę takie półokrągłe, tak jak borowiczki. Oczywiście to są gołąbki wyborne. O, i to charakterystyczne, a to zawsze jest to ząbkowanie piękne. Z spodu nie dochodzi ta skórka. Gołąbek wyborny, jadalny. Można nazwać miedziany, taki właśnie miedziano. Ochrowo, brązowo, czerwonawy, taki cielisty. Tutaj od razu 10 sztuk. Jeszcze tu jeden, jeszcze jeden się schował pod liściami skubany. 10 sztuk gołąbka wybornego. I to chyba wszystkie będą dobre. Jeszcze tam gdzieś chyba. Wszystkie będą dobre, no nie wiem, ale powinny być. Jeszcze tu jeden. Na takim małym kółeczku 10 sztuk. Piękne borowicz tego. No bo <laughs> jak kurę, jak borowiczki. Znaczy tego gołąbka wybornego. 10, ponad 10 sztuk. Takim małym. Na takim małym kółeczku, w takim małym skrawku. Pięknie. Ale tak wychodzi, że te gołąbki, te wyborne są tu nieprzebrane, aż pod tymi gałązkami, nie? Też rosną. Piękne, ale tu sztuki. Chowają się za liściami. Ach.
Tu większy. O, ja cię kręcę. Co? Ale pod liściami jest ta wilgoć. I one cały czas se rosną. Póki będą miały wilgoć, to będą rosły. I kolejne, tak można się kołować. Po 10, 15 sztuk, po 20. O tu kolejne. Takie nawet ma. A nie, tutaj to nie. Ale tam jest, tu jest kolejny. Kolejny wyborny gołąbek. Piękny. Mnóstwo ich. Po 10, po 20. Tam to było nawet 20 parę miałem sztuk. Pięknie. Mnóstwo ich. No bo tutaj też jest taki właśnie bukowo, brzozowo, dębowo. Trochę świerka, przewaga liściastego, buków. Jeszcze się tu trafiają, kolej, ale pięknie. Nie no, te to są chyba nie do przebrania te gołąbki wyborne. I tu obok zaraz zajączek, podgrzybek zajączek. Kolejne te. Kolejne sztuki, ale tu ich jest, tu następny. Znów taki placyk gołąbka wybornego. O, ja się kręcę. Te to dopiero co urosły, takie malutkie. Gołąbek wyborny, piękny. Takie małe sztuki, te to dopiero co urosły. To zbieraliśmy tutaj wczoraj, ale one świeże urosły. Te to urosły przez noc. I znowu ile sztuk, i znowu takie. Nie no, to znów chyba 15. Co najmniej 15-20 sztuk tylko na takim małym obszarze. Bukowo, brzozowo-dębowy las. Domieszką tylko takiego iglastego. Ależ piękne. Piękne te gołąbki wyborne. Wspaniałe. O. Tam zapakowałem. To już tutaj było znów ze 20 sztuk. Ponad. Ogólnie tych gołąbków wybornych to wszystkich to chyba było 150, może ze 200 trzeba było część. Wiadomo, część była robaczywa, ale takie to wszystkie nie były robaczywe. Te półokrągłe takie. Właśnie takie te wypukłe, dopiero półokrągłe z lekkim wkleśnięciem to te wszystkie to są praktycznie dobre. Czyli było około 200, a ze 100 ponad to będzie dobre na pewno.
No przefotogeniczny, przepiękny jest ten gołąbek. Wyborny, jadalny. Chyba równie tak fotogeniczny jest gołąbek zielonawy, czy też ten fioletowo-zielony, Russula cyanoxantha. Ale ten to jest przepiękny, bo ma takie jakby jest różnokolorowy, coś wspaniałego to jest. Niby takie właśnie cielisto-czerwonawo, cielisto-brązowawo, ochrowy, taki przesłaniały kolor, taki przemieszany kolor, no i to ząbkowanie charakterystyczne. To jest coś wspaniałego. Nigdy nie dochodzi skórka do końca właśnie. Skórka kapelusza do końca. Jakby wystają takie ząbkowanie. Nie dochodzi do końca kapelusza skórka. Przewspaniałe to jest. Przefotogeniczny, przepiękny grzybek. Można go nagrywać bez końca. To są przepiękne grzybki. Tak jak mówię dzisiaj, ponad 200 sztuk. Aby może było nawet ze 300, tylko troszeczkę było, wiadomo, zobaczymy, ale te wszystkie takie półokrągłe, to wszystkie są dobre.